Hejka kochani, ja jestem Iza i witam Was w dzisiejszym filmie na moim kanale. Ten film z początku w mojej głowie miał być reading vlogiem świątecznym. Później stwierdziłam, że w sumie możemy zrobić z tego czytelniczy maraton świąteczny. I później w mojej głowie narodził się kolejny pomysł, czyli po prostu pokazanie Wam, jak wyglądają moje święta, tak trochę bardziej prywatnie od kuchni, dlatego że nie jest to uroczysta kolacja wigilijna w gronie rodziny z karpiem i, wiecie, pierwszą gwiazdką. A potem stwierdziłam, że w sumie chciałabym to wszystko połączyć i po prostu zrobić jeden film, w którym zawrę po prostu te wszystkie rzeczy i dodatkowo zawrę podziękowania. Dlatego jeżeli nie chcecie ich słuchać, to gdzieś tutaj napiszę Wam, do której minuty możecie sobie przewinąć. Ale liczę, że mimo wszystko zostaniecie, dlatego że chciałabym Wam podziękować, chociaż dziękuję to jest zdecydowanie zbyt delikatne słowo. Wczoraj na live na TikToku, na którym byłam jako gość przez niedługą chwilę, wybiło nam 1000 osób na YouTubie. I to jest dla mnie ogromna liczba. Patrząc na to, że założyłam ten kanał chyba niecałe pół roku temu, to naprawdę nie mieści mi się to w głowie i dla mnie to jest horrendalnie wielki sukces, wielka liczba. No i oczywiście to wszystko jest dzięki Wam, więc ogromne podziękowania dla Was, kochani, za każdy komentarz, każdy obejrzany film, każdą wiadomość u mnie na DM-ach, bo naprawdę dostaję ich dosyć sporo i naprawdę jestem przeogromnie po prostu wdzięczna Wam. No i jestem też wdzięczna za to, że mogę z Wami obcować w pewien sposób na różnych platformach, czy to tutaj właśnie w komentarzach, czy na DM-ach. I chciałabym też tutaj oprócz tego takiego książkowego świata poruszyć trochę taki całościowy obraz tego roku, który miał teraz miejsce, dlatego że prywatnie bardzo dużo się w nim wydarzyło u mnie. Prywatnie miałam pewien moment, w którym pewnych osób nie ma już w moim życiu. I po prostu gdzieś tam te książki, to robienie YouTube'a i wiecie, wy wszyscy sprawiliście, że ja byłam w stanie pomyśleć w tym wszystkim o sobie, o swoim dobru i byłam w stanie przetrwać ten najgorszy czas, byłam w stanie się podnieść z niego. I po raz kolejny za to chciałabym Wam podziękować. Oprócz oczywiście tych cięższych momentów tego roku, myślę, że ten rok był bardzo przełomowy dla mnie, dlatego że zrobiłam wiele rzeczy. Po raz pierwszy zrobiłam wiele rzeczy, które bardzo mocno wpłynęły na moje aktualne życie i to, kim jestem teraz. Po pierwsze, udało mi się 2 razy wyjechać za granicę. Pierwszy wyjazd to był Edynburg, mój wymarzony, który Ten wyjazd utwierdził mnie w przekonaniu, że ja naprawdę kocham Edynburg i to nie było tylko moje wyobrażenie gdzieś tam w mojej głowie. Dodatkowo wylot do Monachium. Mój pierwszy samotny wylot, mój pierwszy samotny lot samolotem i wiecie, organizacja tego wszystkiego samodzielnie. To był naprawdę ogromny krok i absolutnie nie spodziewałam się, że to nastąpi akurat w tym roku. No i słuchajcie, założenie Bookmediów. Ja założyłam Bookmedia, a dokładnie Bookstagrama w styczniu tego roku i od stycznia zmieniło się praktycznie wszystko u mnie. Po pierwsze, mam wrażenie, że ja mentalnie bardzo siebie zaczęłam doceniać, zaczęłam patrzeć na siebie inaczej. Mam w końcu coś, z czego nie zrezygnowałam w międzyczasie, w czym trwam i robię to nadal. Oczywiście dzięki temu miałam masę możliwości współpracy z różnymi wydawnictwami, ale myślę, że tutaj w pierwszej kolejności tak naprawdę stawiam na pierwszym miejscu tych wszystkich ludzi, których poznałam, bo uwierzcie mi, przez praktycznie całe moje życie nie zaznałam przynależności. Mimo szkoły, mimo różnych aktywności, które uprawiałam, nigdy nie czułam takiej prawdziwej przynależności do grupy. I dopiero tak naprawdę ludzie z książkowego świata dali mi właśnie to miejsce w swojej społeczności i dziękuję wszystkim, z którymi teraz po prostu moje relacje są niesamowite i w ogóle nigdy w życiu sobie nie wyobrażałam, że ludzie, których poznam w internecie, będą nazywani przeze mnie moimi przyjaciółmi. Dziękuję, że postanowiliście wpuścić mnie tutaj do swojej społeczności i powiedzieć: she's worth it, she's cool, bo naprawdę znaczy to dla mnie więcej, niż jestem teraz w stanie opisać. Jestem naprawdę tak wdzięczna i tak strasznie Wam za to dziękuję, że ciężko mi jest wydusić słowo, a ja rzadko kiedy gubię język, więc możecie się teraz domyślać, jak się z tym wszystkim czuję. Naprawdę było wiele sukcesów w tym roku, które osiągnęłam, takich moich prywatnych. I wczoraj, kiedy siedziałam z moją mamą i pisałyśmy sobie karteczki, to taka nasza nowa chyba tradycja świąteczna, pisałyśmy sobie, czego chcemy z naszego życia się pozbyć, co zostawić za sobą i co chcemy przyjąć do swojego życia w nadchodzącym czasie. I kiedy ja pisałam tą drugą kartkę i robiłam sobie listę, uświadomiłam sobie, że wszystko to, czego bym dla siebie chciała, wszystko to, co zapewniłoby mi takie wewnętrzne szczęście i spokój, praktycznie wszystko to na ten moment mam. I to jest niesamowite uczucie i czuję się z tym po prostu Właśnie tak jak przed chwilą zobaczyliście. Nie mam po prostu słów. Rozgadałam się, jak to zwykle ja, ale bardzo chciałam poruszyć ten temat, dlatego że uważam, że warto jest dzielić się tym, za co jesteśmy wdzięczni i warto jest dzielić się tym, czego oczekujemy od życia, czego oczekujemy od świata i czego chcielibyśmy w swoim życiu mieć więcej, a czego mniej, bo mam wrażenie, że wtedy łatwiej jest nam to wszystko sobie nakreślić w głowie. Dlatego przepraszam za przydługi wstęp, ale musiałam to powiedzieć i teraz zapraszam Was do filmu. Będę czytać bardzo dużo fajnych książek, będę oglądać fajne świąteczne filmy, no i zobaczycie, jak to wygląda w mojej małej rodzinie. I zapraszam Was do oglądania. Ktoś zastanawiał się, jak wygląda choinka po inflacji, to właśnie tak. Ale jest piękna, słuchajcie. Polecam ozdoby z Rossmanna. Kosztowały jakieś, nie wiem, 5 zł za jakieś 12 sztuk, więc I know, she's pretty.
Przychodzę do Was z update'em czytelniczym i tak jak możecie zauważyć, jestem absolutnie zniszczona w tym momencie i pewnie wyglądam tak, jak się czuję, bo skończyłam pewną książkę i obstawiam, że wiecie, o jaką książkę mi chodzi, więc od niej zacznę. Śnieżna siostra Majlunde. Ja nie mam słów, żeby mówić o tej książce, o tym, jaka ona była przepiękna i wizualnie, i przekazem. To była jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w swoim życiu. To była jedna z takich książek, gdzie wy prawdopodobnie doskonale wiecie, co tutaj się dzieje i jak to wszystko się rozwiąże, ale mimo wszystko ona uczy w taki sposób i chwyta po prostu za tak czułe punkty i po prostu wyrywa wam serce. I z jednej strony chce wam się strasznie płakać, a z drugiej strony płaczecie ze wzruszenia na tej książce i z tego, jaka ta książka jest mądra. I ja nawet nie wiem, jak ja mam funkcjonować dalej, bo no, tak jak widzicie, dosłownie nie mogę się pozbierać po niej. Więc wspomnę Wam jeszcze tylko o trzech innych książkach, które skończyłam, dlatego że dzisiaj udało mi się skończyć 4 książki.
Z dziecięcych 24 dni do gwiazdki i tutaj myślę, że trochę ciężko jest zestawić to ze Śnieżną Siostrą czy ze Zrzędusem na przykład, który był bardziej w stronę takiej rozrywkowej książki z morałem dla dzieci. Ta książka nie została przeze mnie oceniona na Goodreadsie w gwiazdkach, dlatego że uważam, że to jest rozrywka stricte dla dzieci i niestety ja jako osoba dorosła niewiele jestem w stanie z niej wyciągnąć, czy to jakichś morałów, czy wiecie, jakichś takich stricte estetycznych rzeczy. Jest to stricte książka dla dzieci, dlatego fajnie było mieć taki kalendarz adwentowy, no ale nie jest to nic więcej. Dynia i Jemioła Anety Jadowskiej. W kwestii tego, czy to są dobre opowiadania świąteczne, no trochę bym się kłóciła, dlatego że w niektórych momentach było wspomniane na przykład, że o, zaraz są święta i pod koniec opowiadania, o, bo w sumie to święta już minęły. Pod tym względem trochę na minus, ale nie zmienia to faktu, że pani Aneta Jadowska pisze no po prostu świetne te opowiadania i moim zdaniem akurat taka forma bardzo do niej pasuje. Mamy tutaj opowiadania oparte na historiach różnych bohaterów napisanych przez Jadowską w różnych częściach roku, czyli między innymi mamy opowiadania z Halloween, opowiadania ze świąt. Moimi osobiście ulubionymi opowiadaniami jest pierwsze, czyli opowiadanie z Nikitą w trakcie Halloween i 50 twarzy Bala, które ma niezbyt wiele wspólnego ze świętami w sumie, ale było przekomiczne. Więc jeżeli nie zależy Wam stricte na żadnej świątecznej książce, to mogę Wam ją polecić, bo naprawdę miałam chyba tylko dwa takie opowiadania, które mi przeszkadzały w takim sensie, że strasznie mi się dłużyły. Cała reszta była świetna, ja bawiłam się naprawdę super, mega polubiłam w ogóle Nikitę. I po tej książce, mimo tego, że ja nie czytałam innych książek z wyjątkiem opowiadań o koźlaczkach, czuję się zachęcona, nie uważam, żebym straciła wiele, nie znając jakby backstory tych bohaterów. Wiem, że mogłabym odczuwać większą satysfakcję, gdybym je znała, ale nie zmienia to faktu, że wystawiłam jej 4 gwiazdki na Goodreadsie, więc myślę, że jest to adekwatna ocena. I na pewno czuję się zachęcona do poznawania tych wszystkich uniwersów dalej, może z wyjątkiem Dory Wilk, bo ja mam jakiś taki osobisty problem z tą bohaterką. Nie wiem, ale tak, przeczytałam kolejną Jadowską. I tak jak mogliście zauważyć, dostałam na święta czytnik z Inkbooka. Tutaj już mogliście zobaczyć moją tapetkę. Ale tak, przeglądałam Legimi dzisiaj i dodałam sobie na półkę Asieńkę. Nie pamiętam niestety tytułu, tutaj Wam wrzucę. Jest to taka bardzo krótka książka dziecięca, nie wiem, dlaczego bierze mnie ostatnio w ogóle na książki dziecięce, która opowiada o 5-6-letniej dziewczynce, która żyje w czasie wojny, w czasie Powstania Warszawskiego i opowiada po prostu z perspektywy dziecka, jak wygląda to, że ludzie znikają, to, że trzeba się przenosić, to, że trzeba się ukrywać, to, że nie ma pieniędzy, że nie można się swobodnie poruszać. No, nie jest to ten poziom wrażliwości jak właśnie Śnieżna Siostra, bo myślę, że ta książka jest za krótka, ona musiałaby być trochę dłuższa, żeby mnie w jakiś większy, głębszy sposób poruszyć. Ale była ona na Legimi w kategorii Pomóżmy dzieciom zrozumieć i ja uważam, że w tej kwestii ta książka sprawdza się w 100% i bardzo się cieszę, że poznałam tą historię, ale myślę, że na ten wieczór już wystarczy po prostu tych smutnych, dziecięcych książek. Jutro będę się brała za kontynuowanie rozpoczętych książek i prawdopodobnie za opowieść wigilijną, bo to ją miałam dzisiaj w planie, tak samo zresztą ekranizację, ale przez 4 godziny ponad układałyśmy z moją mamą puzzle, więc tak. I dziękuję w ogóle Nikoli, od której dostałyśmy te puzzle, więc było bardzo fajnie. Bardzo się namęczyłyśmy przy tym, zmęczyłam się niemiłosiernie, ale było warto, bo są przepiękne. Więc widzimy się jutro i do zobaczenia. Stwierdziłam, że przyjdę do Was z update'em czytelniczym, dopóki jeszcze patrzę na oczy, bo mamy godzinę 16 i ja właśnie kończę Dotknij mnie, Tahereh Mafi, i zrobiłam sobie, słuchajcie, w takim ogromnym kubku kawę wymieszaną z kakao, bo stwierdziłam, że potrzebuję cukru i potrzebuję kofeiny i to był najlepszy pomysł, na jaki mogłam dzisiaj wpaść. Dotknij mnie, Tahereh Mafi.
Jak zaczynałam tę książkę, to pierwsze około 120-130 stron byłam do niej strasznie uprzedzona, strasznie negatywnie nastawiona, bo sam początek i siedzenie w głowie Juliet, czyli naszej głównej bohaterki, było dla mnie po prostu męczarnią. Ona co chwilę powtarzała słowa, co chwilę mieliśmy do czynienia z jakimiś totalnie cringe'owymi dialogami, jakimiś dziwnymi myślami wziętymi tak naprawdę znikąd, jakimiś próbami, nie wiem, upiększenia wypowiedzi Juliet, tak jakbyśmy czytali literaturę piękną, a to jest dystopia, więc jakby no styl pisania, a gatunek troszeczkę się wyminęły. I tak samo miałam bardzo duży problem z tym przez dużą część książki, że tak naprawdę jedynym, co tutaj dostajemy, są wątki romantyczne. W sumie to nie wiem, czy nazwałabym je wątkami romantycznymi, no ale wiecie, o co mi chodzi. Wątek relacji Juliet Adam i wątek relacji Juliet Warner, tak? I tak naprawdę nic oprócz tego nie dostawaliśmy i ja bardzo chciałam, żeby w końcu w tej dystopii pojawiła się ta cholerna dystopia. No i słuchajcie, na całe szczęście pojawiła się. Pojawiła się i o dziwo podoba mi się to, jak ona wygląda. Oczywiście tutaj mam bardzo dużo skojarzeń, bo ja już od początku pierwsze skojarzenie, jakie miałam, to oczywiście takie, że Juliet po prostu dołączy do drużyny X-Menów i poniekąd naciągając, troszeczkę tak jest. Mamy tutaj motywy oczywiście różnych rebelii, jakichś tam ukrytych stowarzyszeń i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj taki trochę vibe, dajmy na to Igrzysk Śmierci, może trochę Legenda i tak dalej, i tak dalej, ale ja bym tych książek nie zestawiała tak stricte obok siebie, bo tutaj jest zdecydowanie więcej romansu, a ta dystopia właśnie w stylu Igrzysk i Legendy jest gdzieś tam z tyłu. Więc jeżeli to Wam odpowiada, no to możecie czytać. I teraz tak, muszę to powiedzieć, bo moim zdaniem wszyscy ci bohaterowie są absolutnie do niczego, z wyjątkiem Kenjiego. Kenji to jest mój ulubiony bohater. Jest to swego rodzaju taki comic relief, człowiek, który po prostu odpowiada mi w 100% żartem i swoją osobowością. Jest jedyną osobą w tej książce, której teksty na podryw mnie nie triggerują i mnie nie irytują i nie sprawiają po prostu, że przechodzą mnie ciarki żenady, tylko to wszystko naprawdę wychodzi bardzo naturalnie, intuicyjnie i tak dalej. Więc Kenji absolutnie ma moje serce. I kolejna rzecz, tutaj z tyłu jest nowelka. Ja jestem teraz w trakcie tej nowelki i ona ma tytuł Zniszcz mnie. No i jeżeli nie wiecie, to jest to nowelka, która jest opowiadana z perspektywy Warnera, czyli chyba najbardziej zaburzonej postaci w tej książce i zdecydowanie Zniszcz mnie pasuje do niego jak ulał. To jest człowiek, któremu jedyna osoba, która może przynieść mu w jakiś sposób chęć do życia i chęć do czegokolwiek. Jedyną osobą, która jest w stanie mu to dać, jest dziewczyna, która go nienawidzi. Więc no, kolega ma ze sobą bardzo duży problem. No ale tak, nie interesuje mnie ta nowelka jakoś <laughs> bardzo, ale no czytam, no bo wiecie, chcę skończyć. No i jakie będą moje plany czytelnicze, za chwilę Wam opowiem. Dzisiaj na pewno będę chciała to skończyć i przeczytać jeszcze jedną książkę i dodatkowo będę chciała obejrzeć opowieść wigilijną, bo wczoraj oglądałam Strażników Marzeń, oglądałam Asterixa i Obelixa na Olimpiadzie, bo akurat lecieli w telewizji, a dzień wcześniej oglądałam świąteczną edycję Strażników Galaktyki. I słuchajcie, popłakałam się chyba ze 3 razy, świetne to było i moim zdaniem będę to oglądać teraz co roku na święta. No i właśnie dzisiaj chciałabym, żeby wleciała opowieść wigilijna, zwłaszcza że mam w planie przeczytać książkę, a dokładnie oryginał w języku angielskim i chciałabym po prostu, wiecie, zrobić sobie taki zestaw, obejrzeć film, bo bardzo go lubię, i przeczytać książkę, bo pamiętam, że po polsku bardzo mi się podobała, a po angielsku jeszcze jej nie czytałam. I tak samo mam wrażenie, że sięgnę sobie po Romea i Julię, chyba że coś się zmieni i będę chciała zacząć coś grubszego, bo nie ukrywam, że trochę męczą mi się już oczy. Chciałabym chwycić coś w audiobooku i jedyne, co chyba mam w audio na ten moment z książek, które chcę przeczytać, to jest Republika Smoka albo Ta, która stała się słońcem, a że mam bardzo ochotę na Rebekę Kuang, to obstawiam, że to będzie Republika Smoka. Ale tak, jeszcze tego nie wiem, bo może coś się zmieni w ciągu tych paru godzin, a ja tymczasem idę pić moją kawę z kakao i zapraszam Was do oglądania filmu dalej. Byłam dzisiaj na urodzinowym treningu, pierwszy raz od bardzo długiego czasu. Zjadłam sobie ogromne śniadanie o godzinie 15. I teraz próbowałam nagrać dla Was podsumowanie roku, ale mam wrażenie, że dzisiaj nie jest dzień na nagrywanie i plotę absolutnie od rzeczy. Dlatego wezmę się zaraz za czytanie, dlatego że czuję dziwne uczucie zmęczenia i takiego znużenia. Chyba przez to, że się po prostu najadłam. A tak swoją drogą mam dziś urodziny, więc dziękuję wszystkim za życzonka, bo bardzo dużo ich dostałam w ogóle od Was, więc to jest dla mnie bardzo takie Miłe. Ja idę czytać i przyjdę do Was oczywiście z podsumowaniem i z update'em czytelniczym, żeby poopowiadać Wam o książkach, które udało mi się skończyć. A było ich trochę, więc widzimy się później. Przychodzę do Was z update'em czytelniczym i żeby zakończyć ten film, tutaj pokażę Wam wszystkie książki, które udało mi się skończyć. Część z nich była zaczęta, część nie. Była jeszcze Asiunia, którą Wam wklejałam wcześniej, którą czytałam na czytniku. Powiem Wam w skrócie o tych wszystkich książkach, wspomnę jeszcze o tych, które zaczęłam. Więc tak, z książek, o których już Wam mówiłam, to tak jak już wspominałam, 24 dni do gwiazdki udało mi się skończyć. Tak samo udało mi się skończyć Dynię i Jemiołę Anety Jadowskiej. Od początku do końca udało mi się przeczytać Śnieżną siostrę Mai Lunde. Z książek kontynuowanych przeze mnie udało mi się skończyć Dotknij mnie, o którym też już Wam więcej mówiłam. No i książka, o której jeszcze Wam nie wspomniałam, bo kiedy nagrywałam ostatni update, to byłam jeszcze przed lekturą, ale wczoraj udało mi się ją zacząć i skończyć. I powiem Wam, że zaczynając czytać tą książkę, nie przemyślałam trochę faktu, iż jeżeli podobała mi się animacja i była taka przyjemna i fajna, to nie znaczy, że ta książka będzie równie przyjemna, fajna i prosta w odbiorze. Słuchajcie, Nikola troszeczkę wylała mi na głowę wiadro zimnej wody i uświadomiła mi, że mimo wszystko jest to Charles Dickens, jest to klasyka po angielsku w oryginale z połowy XIX wieku, co sprawia, że ten język wcale nie jest prosty. I tutaj już na ten moment mogę Wam powiedzieć, że język w Babel był zdecydowanie prostszy niż tutaj właśnie w opowieści wigilijnej. Pod koniec już troszeczkę bolała mnie głowa, ale nie zmienia to faktu, że jestem niesamowicie z siebie dumna, bo udało mi się przeczytać opowieść wigilijną w święta i to jeszcze w oryginale, więc jakby utwierdzam się w przekonaniu, że czytanie książek po angielsku jest dla mnie, ale czytanie książek po angielsku z literatury klasycznej może jeszcze nie na ten poziom, więc na razie odpuszczam sobie reread Frankensteina po angielsku, na pewno zrobię to po polsku, ewentualnie będę to robić bardzo, bardzo powoli, żeby, wiecie, żeby się po drodze po prostu nie pogubić. I tak jak Wam też wcześniej wspominałam, zaczęłam jedną książkę na czytniku, o której będę mówić Wam w styczniu i zaczęłam również Republikę Smoka. Słuchajcie, jak ja strasznie tęskniłam za Rebeką Kuang, to jest po prostu niezmierzona jest moja tęsknota za tą autorką, słuchajcie.
Jestem na drugiej części, czyli na stronie 213, dokładnie w tym miejscu. No i co ja mogę tutaj powiedzieć? Tęsknię trochę za motywem Akademii z pierwszego tomu. Tutaj jest dużo więcej, nie wiem dlaczego, ale z racji tego, że duża część z tego dzieje się na morzu, to trochę kojarzy mi się to z Piratami z Karaibów. Nie pytajcie mnie dlaczego, ale bardzo mi się podoba ten drugi tom. Mimo że nie robi chyba na mnie aż takiego wrażenia jak pierwszy, bo, że tak powiem, już wiem mniej więcej, czego się spodziewać, to mieliśmy już tutaj jeden plot twist, na który ja strasznie miałam nadzieję już od pierwszego tomu. I udało się, słuchajcie. Moja reakcja była na Instagramie zresztą, taka, wiecie, na żywo. Ja bardzo lubię ten świat, bardzo lubię tych bohaterów, bardzo lubię te zasady, które tutaj panują i podoba mi się, w jaką stronę to idzie, bo coraz bardziej zagłębiamy się w ten taki właśnie mistyczny świat, który tutaj nam Rebecca Kuang funduje. No, mimo tego, słuchajcie, że ta książka jest gigantyczna, no umówmy się, to jest cegła. Idzie mi to bardzo szybko i jestem niesamowicie z siebie dumna, bo naprawdę ostatnio czytanie idzie mi bardzo szybko. Czy ja coś jeszcze czytam? No i w sumie jakie ja mam plany czytelnicze na ten tydzień? Bo tak naprawdę został nam ostatni tydzień roku. Myślę, że chciałabym skończyć Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki, bo wróciłam do niego za namowami Nikoli, chociaż wchodzi mi bardzo ciężko, o dziwo. Chciałabym skończyć Wypióra na pewno i chciałabym jeszcze, gdybym miała wybierać takie ostatki, ostatki, to chciałabym skończyć Babel Rebeki Kuang i chciałabym przeczytać Wierzyliśmy jak nikt. To są takie książki, które wybieram sobie jako takie ostatki na ten rok. No i tak, dajcie mi znać, jakie Wy macie plany czytelnicze na końcówkę tego roku. Widzimy się w kolejnym filmie już pojutrze. Do usłyszenia.